To już po raz piąty, drogie siostry, drodzy bracia, drodzy przyjaciele, chcę was namówić na krótką refleksję o mieszkaniu w Chrystusie. Pamiętacie, mam nadzieję, że mówiliśmy przez te cztery minione tygodnie o tym, że mieszkanie w Chrystusie owocuje w różnoraki sposób. Pojawiają się owoce duchowe naszego życia, ale te sprowadziłem do jednej rzeczy, pragnienia, aby przypadkiem się nie wyprowadził, aby dalej zamieszkiwał w nas. Pojawia się pewność odpowiedzi na modlitwy. Cokolwiek będziemy pragnąć, to się nam stanie, jeśli w Nim mieszkamy. Pojawia się pokój, którego niezmiernie potrzebujemy w naszym życiu. I pojawia się także nowe stworzenie, nowe życie. Wszystko stało się nowe. Co jeszcze mogłem znaleźć? Apostoł Paweł, o którym tak wiele już wspominałem, umiłował temat mieszkania w Chrystusie także. Ale robi to w troszeczkę w inny sposób. Oto jego list do zboru Filipi. Tam w trzecim rozdziale apostoł Paweł pisze o czymś niesamowitym. Pisze, jak to zrezygnował z tych rzeczy, które mogłyby go cieszyć tutaj na ziemi i nagle wyraża swoje pragnienie. Pozwólcie, że odczytam ten tekst, który u mnie w Biblii zamalowany wyraźnie, abym nigdy o nim nie zapomniał. Dziewiąty wiersz trzeciego rozdziału brzmi tak. Paweł mówi, że pragnie znaleźć się w nim, nie mając własnej sprawiedliwości, opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary. Jakże niesamowity jest to fragment. Paweł mówi znowu o mieszkaniu w Chrystusie. Mówi znaleźć się w Nim. Ale kiedy znajdziemy się w Nim, nie będziemy mieli już własnej sprawiedliwości. Jest to zupełnie naturalne, że w naszym życiu staramy się zawsze wypracować coś, co jest absolutnie nasze, co jest naszą sprawiedliwością. Zakasujemy więc rękawy i próbujemy walczyć. Zakładamy rękawice bokserskie z przekonaniem, że uda nam się dać dobrze diabłu po zębach. A propos tego, pozwólcie na maleńką uwagę. Jest znacznie lepszym bokserem. Przegrana gwarantowana. A zatem nie bierzmy się za to, ale bierzmy się za coś, co zostało nam zagwarantowane. Faktycznie w Słowie Bożym mowa jest na temat dwóch rodzajów bojów, jakie toczymy w życiu. Jeden bój apostoł Paweł nazywa dobrym bojem. Drugi bój, w przeciwieństwie do tego, jest oczywiście bojem złym. Dobry bój nazywa apostoł Paweł dobrym bojem wiary. Zły bój nie jest niczym innym jak złym bojem z grzechem.
Który bój należy do nas? Być może w pierwszej chwili pomyślicie i jeden, i drugi. Przecież mamy walczyć z grzechem, mamy stać się innymi ludźmi. Hmm. Udało wam się? Jeśli nawet jesteście ludźmi o tak silnej woli, że udało wam się kilka razy zwyciężyć nad jedną rzeczą, drugą, trzecią, może nawet dziesiątą, co stało się przy jedenastej czy dwunastej? Potraficie walczyć z kimś, dla pokonania kogo potrzeba było Syna Bożego, który przyszedł na ten świat? Który pokazał nam, że ta walka jest skuteczna, ale skuteczna jest przez wiarę i przez Jego sprawiedliwość. Ten dobry bój wiary, który stał się niemalże hasłowym tematem dla apostoła Pawła, nie jest niczym innym jak stałą troską, pilnowaniem tego, czy Jezus jest na pokładzie naszej łodzi życia. Bo jeśli Jezus jest na pokładzie łodzi życia, wszystko staje się całkowicie inne. Jeśli Jezus jest na pokładzie naszej łodzi, łodzi życia, wtedy mieszka w nas, a my w Nim. Ale zauważyliście, apostoł Paweł mówi tutaj wyraźnie o jednej rzeczy. Znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie. Na czym polega nasza własna sprawiedliwość oparta na zakonie? Jeśli zakon bardzo często, czyli przykazania bardzo często określamy mianem lustra, w takim razie polega na stałym przyglądaniu się, czy wszystko ze mną jest w porządku. Na stałym przyglądaniu się, czy nie należy czegoś poprawić, bo to ja muszę zadbać o to. A wcale tak nie powinno być. Powinniśmy dbać o jedną najważniejszą sprawę. O obecność Jezusa w naszym życiu, o Jego mieszkanie w nas i nasze mieszkanie w Nim. To niezwykle ważne, abyśmy byli tego świadomi. Sprawiedliwość. Z czym kojarzycie to słowo? Wiem, że ci, co troszkę głębiej sięgnęli do teologii, kojarzą to na pewno ze sprawiedliwością Bożą. Słusznie. Ale to są hasła. To są ogólne słowa. Z czym praktycznie kojarzycie sprawiedliwość? Po prostu z prawym życiem. Życiem zgodnym z prawem. Życiem godnym pochwały. Życiem właściwym, ukierunkowanym we właściwą stronę. Życiem prowadzonym o właściwej mocy i z właściwym zainteresowaniem. A jeśli sprawiedliwe życie ma być takie, na pewno nie naszą sprawiedliwością.
Na kartach Słowa Bożego sprawiedliwość Jezusa Chrystusa przyrównana jest do szaty, którą On chce nas przyoblec. Sam mówił o tym w przypowieści o uczcie weselnej, kiedy to zgromadzeni ludzie wszyscy zostali obdarowani szatą. Oprócz jednego człowieka, który pomyślał, że jego odzienie jest całkiem w porządku i nie wymaga żadnych korekt. Czy na pewno? Czy przypadkiem w jakimś stopniu nie myślimy podobnie? Czy nie myślimy, Boże, wiemy, że potrzebujemy Twojej pomocy, ale wiesz, Panie, w większości postaram się zrobić wszystko, co mogę sam, a resztę dopełnij. To grzeszne myślenie. Zdecydowanie grzeszne. Nie o to Bogu chodzi. Chodzi Bogu tylko o to, abyśmy polegali tylko na Nim, na Jego sprawiedliwości. Abyśmy pozwolili, że zrzucona zostaje nasza szata własna, która określona przez Izajasza w sześćdziesiątym czwartym rozdziale i szóstym wersecie brzmi, iż jest plugawą szatą, brudną, ohydną, szatą, która się nie godzi, abyśmy ją mieli na sobie. I kiedy zostajemy ubrani w nową szatę. Faktycznie obraz szaty, w którą Bóg nas ubiera, jest pięknym obrazem, bo mówi o czymś, co jest widoczne na zewnątrz. A na zewnątrz widać nas samych, nasze uczynki, to, jakimi jesteśmy ludźmi, jak postępujemy, co robimy. Sprawiedliwość Boża w naszym życiu. Nie dziwię się apostołowi, że w tym fragmencie listu do Filipie, do Filipian mówi tak zdecydowanie wcześniej, że wszystko, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości. Marzę o tym, aby było to udziałem mojego doświadczenia na co dzień. Tak chwaliłem się już, że jest, ale, ale ja też jestem człowiekiem, tak jak wszyscy. I czasami rozpoczynając jak najlepiej z Bogiem dzień, gdzieś po drodze, zafascynowany innymi sprawami, potrafię go zgubić. Marzę o tym, aby nigdy na moment nie tracić Jego sprawiedliwości, Bo wyobraźcie sobie, jak wyglądamy. Jesteśmy ludźmi, którzy owocują duchowo. Staliśmy się już ludźmi, którzy nie tylko owocują duchowo, ale mają gwarancję każdej odpowiedzi na każdą modlitwę. Według Jego woli, tak jak On sobie życzy. Ludźmi, którzy emanują pokojem ze wszystkimi, którzy nie potrafią się na kogokolwiek gniewać, choć czasami przykro nam jest, kiedy przechodzimy przez różne doświadczenia. Stajemy się ludźmi, którzy są nowym stworzeniem, bo kto jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. I to jeszcze jakim? Ubrani w Jego szatę sprawiedliwości. Chyba warto zmienić adres i zamieszkać w Chrystusie. Chyba warto otworzyć szeroko drzwi i pozwolić, aby On zamieszkał w nas. Chyba warto spróbować doświadczyć czegoś, co być może brzmi jak bajka, ale jest prawdą. Może stać się doświadczeniem każdego z nas. Drogi przyjacielu, droga siostro, bracie, chyba najwyższy czas, aby o tym pomyśleć. Chyba najwyższy czas, aby zreformować coś w naszym życiu, bez względu na to, jak wiele już pozytywnych rzeczy stało się Jego udziałem. Pomyślcie, bo owo zamieszkanie w Nim zmieni absolutnie wszystko. A sprawiedliwość, ta Jego cudowna szata, stanie się jedynie powodem dla innych, aby chwalili Boga. Pan Jezus, będąc na ziemi, w owym słynnym kazaniu na górze powiedział właśnie takie słowa. Aby ludzie, widząc nasze dobre uczynki, które faktycznie nie będą już nasze, ale Bóg pozwala nazywać je swoimi przez nas tylko dlatego, że ofiarował je, że przygotował je dla nas, aby widząc nasze dobre uczynki, chwalili Boga, który jest w niebie. Możemy tego doświadczyć już teraz. A kiedy powróci i zabierze nas do siebie, doświadczymy tego więcej i lepiej. I właśnie takie są moje życzenia dla was, ufając mocno, że spróbujemy wszyscy razem doświadczać tego więcej i więcej. Może powiemy Bogu o tym teraz. Ukochany Boże, błagamy Ciebie w prosty sposób. Dokonaj takich zmian. Pozwól nam owocować w Tobie. Daj nam pokój, uczyń nas nowymi stworzeniami. Odpowiadaj na nasze prośby i spraw, abyśmy przyodziani szatą Twojej sprawiedliwości umieli iść tylko za Tobą, wszędzie i zawsze. O to prosimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.